Dziewczyny kupy nie robią.
Będzie twardy. Jesteśmy w raju. Czy w piekle? Pierwsza sekunda zakupów przeprowadzkowych. Teraz kubeczki za dyszkę, takie idealne będą jesieniarskie.
Tu ścinasz z torbami.
Chodź, zrobię ci paznokcie. Patrz, jaki mam fajny fotel. Ciach, ciach, ciach. Cyk, cyk, cyk. Jaki kolor sobie pan dzisiaj życzy?
Naturalny.
Może czerwony? Jedna z rzeczy, która mnie strasznie triggeruje pod biurkiem, to walająca się listwa. Bierzemy taki pokrowiec na to i mamy też już listę do naszego regału rzeczy z magazynu. Więc też będziemy odbierać. A Kamil włączył stoper na telefonie, ile będą trwały te zakupy.
Tak, niestety już jest długo, a co dopiero dalej.
Więc trzymajcie kciuki, musimy się zmieścić. Zerknij, co dla ciebie przygotowujemy. Idealne dla mnie. Wy nie zobaczycie.
Mam takich ciekawskich.
Wy nie zobaczycie. Musicie sami przyjechać. Teraz wkład, który mamy nadzieję, że się zmieści. W ogóle ja kiedyś kupowałam te, które są z dużo grubszego plastiku i są o wiele droższe, a teraz zrobili z takiego trochę wyginającego się, ale nie robi nam to różnicy, za 15 zł. Mega sztos. Okazja. Co, kupujesz już pluszaka dla Dzidzi? Wybraliśmy już materac. Będzie twardy, bo my nie lubimy miękkich.
Jak skała.
Za tysiaczka, więc też nie tak źle i prawdopodobnie dzisiaj będziemy mieli pierwszą noc w nowym mieszkaniu. Kamila drugi raz w restauracji Ikei. Uwielbiam jedzenie z Ikei.
A ja jako, że jestem drugi raz, to nie wiem.
Wtedy ci nie smakowało, ale teraz to smakuje. Mniam, zaczynamy naszą konsumpcję.
Co tu jest?
Ja mam jak zawsze roślinne klopsiki.
Zupa szparagowa.
Tak. Kamil zawsze wymyśla coś, co nie jest typowo ikejowskie i wziął się schabowego, który jest bardzo malusieńki.
Napój i kawa i...
Torciki Dajma i takie kieszonki. Bardzo je lubimy. No ja lubię, Kamil jadł raz.
Który talerz wybieramy?
Nie możemy się kompletnie zdecydować nad zestawą. Kamilowi się bardziej podoba taka, mi bardziej taka, która wygląda trochę jak taka ze stołówki, z tektury. Jeszcze tam wcześniej jeszcze inne wzięliśmy, ale szczerze chyba nie wybierzemy żadnych. Bo po prostu żadne nam się nie podoba tak w 80 chociaż procentach. Tylko takie, no dobra, to które ładniejsze. No ale dobra.
Widzicie panowie, trzeba być asertywnym i wtedy przynajmniej będziecie jeść z talerza, z którego chcecie.
Nie byłeś.
Moja asertywność polega na tym, że przynajmniej nie wybieramy coś, co mi się nawet średnio podoba.
Nie byłeś. Podważasz zdanie ewentualnie. To bierzemy takie ładne szklaneczki. Takie jedno opakowanie 4 sztuk kosztuje 20 zł. Myśleliśmy nad takimi. One są złotówkę tańsze za sztukę, ale jednak ten kolorek zwyciężył. Teraz coś, bez czego nie mogliśmy stąd wyjść. Kamil by nam nie pozwolił. Czyli szczoteczki kibelkowe.
Ej, co ja? A bo dziewczyny kupy nie robią, tak?
Taka i taka. Oczywiście, jak żeby dla nas jest taka lepsza pro, <laughs> a to jest na mieszkanie na wynajem Kamila. Nie hejtujcie nas za to, dobra?